Hej siemanko, witam serdecznie wszystkich na kolejnym moim filmie. Znajdujemy się w pomieszczeniu gospodarczym i tu już jest taki wstęp do zimowania coraz takich bardziej wrażliwych roślin, zarówno na spadki temperatur, jak i też na wilgoć. Pomieszczenie gospodarcze. Generalnie temperatura teraz oscyluje w granicach dwunastu, no, do piętnastu stopni, ale raczej jest tak bliżej tych, tych, tych dwunastu. I co? I szybciutki przeglądzik, co sobie tutaj przyniosłem z namiotu foliowego. Dwie araukarie chilijskie, kilka trachykarpusów Fortunei z marca. W Waszyngtonie. Wydaje mi się, że już teraz na sto procent to jest Waszyngtonia robusta. Zobaczcie sobie ten pień wybarwiony na bordowo. Ziemia sucha. Generalnie co jakiś czas tylko spryskiwana atomizerem, tak aby tylko była delikatnie zwilżona. Lepiej właśnie przesuszyć niż, niż ją zalać, żeby później zgniły. No ale radzą sobie jak na razie doskonale. Daktylowiec kanaryjski Made in Biedronka. Dwa miesiące temu kupiony z przeceny, nie wiem, za dwanaście złotych bodajże. Ale sobie radzi. Fajnie. Brugmansja. O, coś się już dobierało, zżarło. Jakaś gąsienica pewnie. Bougainvillea jeszcze kwitnie, ale to już chyba... O, końcówka. No i już po, kwiat, po kwitnieniu. <laughs> No ale to nie szkodzi, na, na wiosnę powinna odbić znowu. Ja jak ją kupiłem, to ona miała dosłownie z dziesięć centymetrów, teraz może mieć koło trzydziestu, dwudziestu pięciu, także fajnie sobie podrosła. Kolokazja gigantea. I już jest mały odrościk. Większa w Waszyngtonie robusta. Zobaczcie, ile ma tych nitek. Jest biało. Świetnie to wygląda. Pień też już niczego sobie, zwarty, zaczyna się wybarwiać. A tutaj takie pojedyncze listki trachykarpusów Fortunei we włóknie kokosowym z lipca. One to mają trzy miesiące bodajże, tak dobrze liczę, trzy, cztery. Na wiosnę pewnie będą już takie jak te właśnie z marca.
Także tak to wygląda. No takie mini zimowanie powiedzmy jeszcze. No równie mogłyby stać na dworze, no ale już nie chcę ryzykować, tym bardziej, że tak jak mówię, w namiocie foliowym raz, że i te spadki temperatur są już około bliskiego zera, trzy, dwa. No i wilgoć. Także tak to wygląda. No, pozdrawiam, fajnie, dzięki, hej.